Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Pełen Ducha Świętego powrócił Jezus z nad Jordanu, a wiedziony był przez Ducha na pustyni czterdzieści dni. I był kuszony przez diabła. Nic przez owe dni nie jadł, a po ich upływie poczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby stał się chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. I tutaj postawmy kropkę. Jakim trzeba być mocarzem, żeby dopiero po czterdziestu dniach niejedzenia poczuć głód? My po dwunastu godzinach możemy się już źle czuć i czujemy głód. Czuję się głodny. Ale tu nie chodzi tylko o jedzenie, bo tu chodzi też o, o inne rzeczy. Jezus jest sam, poza wspólnotą. Nie ma człowieka obo- obok niego, nie ma rodziny, nie ma nikogo. On jest sam na tej pustyni, ale pełen ducha. I to jest najważniejsze. Bo jak jesteś pełen ducha, to choćby cię inni kamieniowali, byli przeciwko tobie, to, to ty nie dasz się skusić demonowi. Nie zejdziesz na złą drogę. Nie oddasz chwały diabłu. Nie staniesz się dzieckiem diabła. Bo pamiętajmy o tym, że ten, kto grzeszy, jest dzieckiem diabła. Ten, kto jest pełen ducha, jest dzieckiem Boga. Jezus jest dzieckiem Boga, jest synem Boga. Jest prawdziwym synem, bo jest namaszczony, bo wypełnia wolę, bo daje się wyprowadzić nie na manowce, tylko w takie miejsce, gdzie nie da się po prostu żyć bez Boga. Na pustyni nie da się żyć. Ja jak przychodzę takie trudne doświadczenie, to zawsze sobie przypominam to, co już było. Jak Bóg mi pomógł. I musimy mieć to w pamięci, bo wtedy łatwiej jest dać się wyprowadzić. Oczywiście my moglibyśmy się zapierać i powiedzieć: nie, ja nie chcę. Ja nie chcę samotności, ja nie chcę żadnego głodu. Ja będę ży- żył tak, żeby niczego mi nie brakowało, żeby niczego nie brakowało moim dzieciom. Muszę mieć wszystkiego pod dostatkiem. No dobrze, ale wtedy nie będziesz pełen ducha.
Błogosławieni ubodzy w duchu. Błogosławieni ci, którzy się smucą. Nie chcę się smucić. Ale będziesz się smucił, choćbyś miał mnóstwo y, wartości tego świata, to i tak te wartości nie dadzą ci radości. Nie wypełnią cię miłością, radością, pokojem, cierpliwością, łagodnością, opanowaniem. To są owoce Ducha Świętego. Jezus jest pełen tych owoców. I teraz w pierwszym czytaniu z dnia czytamy, że Izraelici mieli włożyć do kosza pierwociny z owoców, które zbiorą, kiedy wejdą do ziemi obiecanej. Mieli wziąć taki kosz, kosz, taki koszyk pełen tych owoców i przynieść do Boga i ofiarować Bogu. Złożyć na rękę, na ręce kapłana. I powiedzieć bardzo ważne słowa. Ojciec mój tułacz Aramejczyk zstąpił do Egiptu. Przybył tam w niewielkiej liczbie, liczbie ludzi i tam się rozrósł. W naród ogromny, silny i liczny. Egipcjanie źle się z nami obchodzili, gnębili nas i nałożyli na nas ciężkie roboty przymusowe. Wtedy wołaliśmy do Pana, Boga ojców naszych. Pan usłyszał nasze wołanie, wejrzał na naszą nędzę, nasz trud i nasze uciemiężenie. Wyprowadził nas Pan z Egiptu mocną ręką i wyciągniętym ramieniem, wśród wielkiej grozy, znaków i cudów. Przyprowadził nas na to miejsce i dał nam ten kraj opływający w mleko i miód. Ale trzeba też pamiętać o tym, że Bóg wprowadził ich do tego Egiptu, bo, bo akurat był głód w Kanaanie. Znowu nie było co jeść. Czytaliśmy w Księdze Rodzaju, jak Abraham poszedł do Egiptu, bo nie było co jeść. Jak Izaak też musiał wędrować, bo nie było co jeść. Jakub też pójdzie do Egiptu, bo nie będzie co jeść. Ale potem Bóg wyciągnie Jakuba z tego Egiptu. Egipt na początku był błogosławieństwem dla Jakuba, a potem stał się przekleństwem. Chociaż to przekleństwo też stało się błogosławieństwem. Bo my zawsze musimy patrzeć w takich kategoriach, że jeżeli nawet coś trudnego się dzieje w naszym życiu, czyli jakieś przekleństwo, to to jest błogosławieństwo. Jeżeli ktoś umiera w twojej rodzinie, to to jest też błogosławieństwo. Bo nie cały człowiek umiera. Pamiętaj o tym, że jest zmartwychwstanie. Umiera ciało, ale dusza jest nieśmiertelna.
<clears throat> Bóg jest w stanie zmienić wszystko, tylko ty nie daj się demonowi, bo demon akurat wtedy, kiedy jesteś głodny, przyjdzie z propozycją, swoją propozycją i często ta propozycja jest nie do odrzucenia. Tak nam się wydaje. Jak byłem głodny w Sopocie, nie miałem co jeść, to demon mnie kusił. Oczywiście ja wtedy tego nie wiedziałem, ale kusił mnie do tego, żebym zaczął szemrać przeciwko Bogu, żebym się zaczął z Nim kłócić, żebym zaczął Mu wypominać. Dlaczego mnie wprowadziłeś do tej ziemi? A ta ziemia była dla mnie, ten Sopot był dla mnie takim miejscem odpoczynku, miejscem pełnym nadziei na przyszłość. A okazało się, że tam nie było przyszłości dla mnie. I zacząłem się z nim kłócić. I nawet dałem mu no tak, taki, taką, taki trzydzieści minut na e, zrobienie czegoś, bo jeśli za trzydzieści minut nic się nie stanie, to koniec. Ja rezygnuję z tej drogi. Nie powiedziałem, że koniec z nami, tylko koniec z tym, że ja jestem tam, bo uznam to miejsce, to, że jestem tam, że to nie jest Boży plan, tylko mój plan. Dałem Bogu takie ultimatum, trzydzieści minut. Nie minęło trzydzieści minut, kilkanaście minut minęło i dostałem es em es a. Nie bój się, jestem z tobą, podaj numer konta, Pan jest z tobą. Mm. Jestem w stanie ci wpłacić tyle i tyle pieniędzy. Pamiętaj, Bóg cię kocha. Taki es em es od mojej koleżanki, która nie miała pojęcia, co się ze mną dzieje, bo nikt nie miał pojęcia. Byłem sam. I nawet wiedziałem, że nie mam nikogo prosić o pomoc, że Pan sam y, mi pomoże. On sam wyciągnie nas z tarapatów. My dzisiaj, z racji tego, że jesteśmy w takich systemach demokratycznych, w tych zusach, krusach, tych ubezpieczeniach różnego rodzaju, w tych zależnościach, pracodawca, pracownik, te wszystkie sieci, połączenia mają na nas wielki wpływ i często my nie jesteśmy w stanie ruszyć z miejsca, dać się wyprowadzić na przykład do innego miasta albo do innej pracy.
Albo wyjść poza, poza te wszystkie swoje schematy. Poza pustynię, jak to nawet taka książka powstała Prado Floresa. Poza pustynię. Mojżesz wyszedł poza pustynię i spotkał Boga w krzewie go, gorejącym. czterdzieści lat chodził w kółko, wypasał owce swojego teścia, to nie były jeszcze jego owce. I w końcu po czterdziestu latach zmienił kierunek, poszedł gdzie indziej, wyszedł poza pustynię i Bóg mu się objawił i namaścił go na wyzwoliciela. Robił coś cały czas, aż w końcu Bóg dał mu oczywiście to natchnienie, żeby zrobił coś innego. I my często tak żyjemy, żyjemy z dnia na dzień, przyzwyczajamy się do naszych schematów, do naszej codzienności, a potem coś tracimy, coś nam wypada z ręki, no i nie wiemy, co zrobić. Nie bój się tego. Bóg jest z tobą. Najważniejsze, żebyś nie grzeszył. Najważniejsze, żeby, żebyś był dzieckiem Boga. A dzieckiem Boga jesteśmy wtedy, kiedy żyjemy w Jego łasce. No Słowo Boże przecież o tym mówi. Kto grzeszy, jest dzieckiem diabła. Kto żyje w światłości, ten, ten jest dzieckiem Boga. No nie oszukujmy się. Albo jesteś dzieckiem Boga, albo nie. Oczywiście jako stworzenie to wszyscy jesteśmy i należymy do Boga, no ale możemy się zbuntować przeciwko Bogu i powiedzieć, nie będę ci służył. Będę chodził swoimi ścieżkami, swoimi drogami, na żadną pustynię nie pójdę. Będę siedział w Egipcie, bo jest mi tu dobrze, chociaż jestem niewolnikiem, prześladowany jestem, prześladuję innych. My nie możemy stać się Egipcjanami, bo Egipcjanie wyzyskiwali Izraelitów, naród wybrany, potomstwo Abrahama. My nie możemy być Egipcjanami, bo jeśli będziemy Egipcjanami, to zginie, zginiemy, nie tylko my, ale także nasze, nasze dzieci. Egipcjanin to taki poganin, człowiek, który sam sobie Boga tworzy, sam jest Bogiem. Wyobraź to sobie, że jestem Bogiem. Wielu ludzi żyje jak bogowie, jak młody Bóg, który się niczego nie boi, nikogo się nie boi, Boga się nie boi, a potem cierpi. A jak cierpi, to się nie nawraca, nie żałuje. Mówi, niczego nie żałuje. I umiera bez pojednania z Bogiem. Jak Kain, jak syn zatracenia, jak, jak Judasz.
Który co prawda powiedział, zgrzeszyłem, wy, wydałem krew niewinną, ale nie przyszedł i nie pojednał się z Bogiem, tylko poszedł i się powiesił. Mm, Bóg chce dać nam swoją duchowość, a do tego potrzebna jest inicjacja. A pustynia jest najlepszym miejscem na inicjację, na sprawdzenie. Czy naprawdę kochasz Boga? Czy może kochasz chleb, relacje, rodzinę? Czy naprawdę Jezus jest twoim Panem i Zbawicielem? Jedynym Panem i Zbawicielem? Czy, czy to tylko są słowa? Na pustyni się wszystko wyjaśni. czterdzieści dni nic nie jadł i dopiero wtedy poczuł głód. Ale to był kozak. Ale to jest kozak z tego naszego Pana Jezusa. Warto mieć takiego nauczyciela, przyjaciela. A on sam powiedział, że jesteście moimi przyjaciółmi, kiedy trwacie we mnie, a trwacie we mnie wtedy, kiedy wypełniacie moje przykazania, bo przykazania są przykazaniami Ojca. Kto słucha Jezusa, słucha Ojca. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Trwajmy w czytaniu. Jak ktoś chce z nami czytać, bo dopiero tutaj przyszedł i się chce dowiedzieć, o co chodzi z tym czytaniem, to mówię, że codziennie czytamy Słowo Boże. Trzy części z Księgi Rodzaju, jeden rozdział, jeden psalm i jeden rozdział z Ewangelii Marka. Dzisiaj czytamy trzydziesty rozdział Księgi Rodzaju, sto czterdziesty piąty psalm i drugi rozdział z Ewangelii według świętego Marka. A jutro kolejny rozdział, kolejny psalm. Aż skończymy czytać y, Księgę Rodzaju, a potem do, do listu do Rzymian przejdziemy, ale ja jeszcze o tym powiem, bo jeszcze troszeczkę Księgi Rodzaju nam zostało. A Ewangelia idzie tak, jak idzie. Skończy się Ewangelia według świętego Marka, pójdziemy do Ewangelii Łukasza, potem Jana. Więc nie martwcie się, a jeśli chodzi o psalmy, to jak się psalm, psalmy skończą, będzie sto pięćdziesiąty psalm, to wracamy z powrotem do pierwszego psalmu. I tak w kółko. Aż dojdziemy do tej perfekcji, do tego, że Słowo będzie w nas. Bo my oprócz tego, że Słowo czytamy, to jeszcze musimy nad nim medytować. Tyle mam do powiedzenia. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.